Powybierane. Jak będziesz Myśliborzu, to znowu będziesz bogaty, nie będziesz pił? No tak, no tak. No tak, więc chwilę trzeba zostać w Myśliborzu, z tydzień, dwa. W Myśliborzu.
Jedziemy do Rovaniemi?
No Rovaniemi, no to też jest kasa znowu, nie? A ja serio, nie, już nie mam kasy. Już nie mam kasy, serioza. Nie ma tych? Nie ma zamknięć plastikowych? Ile ten bilet tam kosztuje do tej Rovaniemi?
I dobrze, że postanawiasz wracać i wrócić, by robić trip na Bałkanach. Że jak niskobudżetowe to challenge, przeżyć w Finlandii dzień za 10 euro.
Tak, no tak. Na pewno.
300 euro.
300 euro, no to drogo, no to jest za drogo. Do tego Rovaniemi też chyba nie pojedziemy w takim wypadku. Ja sobie nałożę trochę tego. Mielonka taka. A jak wczoraj to sobie jadłem, to nawet dobre było. I nie wiem, co to jest.
Pamiętaj o rosole.
Nie wiem, co to jest. Szczerze. Mam nadzieję, że to nie jest śledź. A wygląda trochę jak śledź, a mam nadzieję, że to nie śledź. Nie, to jest mizeria. Elegancko. Dobra, i jajeczko jeszcze. Pyk.
Nie da się przyspieszyć tego noclegu i go wcześniej wypowiedzieć?
Może? Może? No bo kurczę, nie wiem, co ja tu mam robić bez kasy, tak szczerze. Chyba serio trzeba będzie zbierać te puszki. Do tych warzywek jeszcze. Lekka. Pyk. I pomidorki, pomidorki zdrowe. Dobra.
Nie wiem za bardzo, gdzie jest ten.
Poszukaj tam tych lodówek jadłodzielni albo może jakiś streamer będzie robił tour dla kina.
Co? Poszukaj tych lodówek jadłodzielni, albo może idź palić, konia walić.
Jeśli się da wypowiedzieć, to wracaj jak najwcześniej, serio szkoda kasy, a błąkanie się takie nie jest jakimś szczytem kontentu.
No. No właśnie, no właśnie, no właśnie, no właśnie. To może nawet wcześniej w sumie. Albo nie. Press here. 11 euro. Że nie ma tutaj tych. Nie ma tych, żeby zamknąć. No to może będzie? Co tu jest? To już nie ma. Jeszcze musztardę bym sobie wziął. Mukaka. Mukaka. No, błąkanie się to nie jest szczyt kontentu, prawda. To prawda. Że nie to za przeżarcie? No, no, widzisz, jakie to są ceny?
Właśnie, masz przykład, taka miska kosztuje prawie 45 zł, wiesz ile za to byś zjadł w krajach bałkańskich, no właśnie.
No właśnie. Więcej. No w chuj. No właśnie. Tam to bym sobie mógł ze 3 kebaby za to zjeść pewnie. No to taka miska, kurwa, z żarciem jak dla psa. Przesada, no. Przesada. Dobra, idę po coś do picia jeszcze. Znam fajnego spota, gdzie to będzie można zjeść. Picie, picie. Muszę na chwilę odłożyć telefon. Wezmę sobie tego, Oshi. Tego całego Oshi. Muszę rower ogarnąć. Fiksować rower. Wstałeś? Wstałem. <coughs> Nie ukradłem pierścionka grubej z klubu, ona mi to dała. To czwartek wracasz w sobotę dopiero do Polski?
Co ty masz na głowie? A co to za jedzonko, bo przyszedłem dopiero.
To jest z bufetu jak dla psa. Ale dobre jest.
Kurwa szczerze taki kac jest dzisiaj ze padaka. Ty nie mowiles, że masz $40 za godzinę streama XD.
Tu za jednego trzymać, ja zostałem.
Smacznego Patterson kurwa szczerze.
Nie poruchałem nic wczoraj, co ty. Wczoraj była full regeneracja też. W saunie nie byłem, dzisiaj sobie pójdę na saunę. Na pewno.
Czyli wilkołaki rozjebały tripa.
No. Trochę tak. Trochę tak, no. Ciekawostki. Ty może ten pierścionek jest coś wart. Myślicie? Myślicie, że ten pierścionek coś wart jest? Musztardka?
Aha, od razu wina wilkołaka? Najłatwiej na niego zwalić jak nie może się obudzić i broni teraz. Kiedy w końcu ta diwa wrócę?
<laughs> No tak. Nie wiem. Nie wiem, stary, co z tą diwą. To nie jest wcale takie proste. Już może lepiej diwę Myśliborzu ogarnę. Peru jedzą świnki morskie? O, dużo musztardy.
W Myśliborzu są kukuryny?
W Gorzowie są. Ale nigdy nie byłem w Gorzowie.
Jakby teraz wbić cel, to rozumiem, że masz odłożone te 2K na diwę, czy oszukasz widzów.
Ja no mógłbym, co nie, ale trzeba tam znaleźć jakąś. Najpierw.
Myślisz, że Skorpi tęskni za nami?
Na pewno. Dalej mnie zastanawiał, czy się zesrał. Taj.
Co ty tam masz dobrego?
To jest kurczaczek, jakaś wieprzowina, pomidorki, mizeria. Dobra, to spoko nawet.
Wróć do Rygi porobić content na Skorpionie, żeby się Helsinki zwróciły. Niestety nigdy się już nie dowiemy, czy sranie było.
Niestety. Człowieku nawet nie wiadomo, czy on żyje. Cześć, Marko.
To jak oceniasz kraje, w których byles?
Zależy pod jakim względem. No im na północ, tym jest bardziej nowocześnie, ale też w chuj o wiele bardziej drogo. No Helsinki to już jest taka Warszawa, albo i nawet bardziej nowoczesne miasto niż Warszawa. No to już tu jest 4 razy drożej w sklepach niż w Polsce. Niestety.
To gdzie bylo najlepiej tobie? Żyje, żyje? Wczoraj Skorpi upalił live'a i mówił, że czeka, aż przelejesz mu jakieś 100 euro na Western Union, bo potrzebuje na papier toaletowy wódę i na zruchanie Menelice.
Nie, tak.
Siema Patterson, co wczoraj robiles?
Ja najpierw powiem o tych krajach bałkańskich. Znaczy bałtyckich. Co mi się najbardziej podobało? No w Rydze było spoko. W Rydze wiadomo był też Skorpion.
Jeżeli chodzi chyba taką wygodę życia, no to tak najfajniej jest chyba w Helsinkach. Ciężko powiedzieć, gdzie było najlepiej. No mega podobnie tutaj wszędzie było. No, ale ogólnie nie polecam kraj.
Nie wiem szczerze, imo lecimy do Afryki ruchać czarne cipcie bez gumy i potem spierdalamy do Polski.
No.
Polecalbyś wypad do Rygi?
Wypad do Rygi, no to jest spoko. Jak ktoś taki lubi właśnie postsowiecki klimat, no to jest spoko, nie? No. Chyba taka najbardziej zbalansowana to chyba Ryga jest.
W Lotwie podobno kobiet więcej niż chłopaków.
Właśnie słyszałem.
Siema chłopie, wstałeś już?
Siema, siema, wstałem. Najgorzej na Litwie? No, najgorzej na Litwie chyba jest.
Ile poszło na alkohol w Helsinkach ZL czy więcej? Gdzie jest mięso?
Nie wiem, z 500? Siema. Ale tu jest od zajebania Azjatów. Czy ja z strony Kolumbii w listopadzie? Nie wiem, zobaczymy. Trzeba wrócić do Myśliborza, obadać plan wyjazdowy, wtedy się zobaczy wszystko.
Zresztą, fajnie sobie tak zaplanować. No w tej Litwie, Łotwie jest tam jeszcze. Jestem już trochę mniej, ale Litwa, Łotwa, no to miałem zaplanowane rzeczy, nie? Miałem po prostu zaplanowane rzeczy i był jakiś punkt odniesienia. A że tutaj nie mam, nie wiem co robić. To też jest taki trochę większy spontan. A przez spontan też więcej piję wody.
Szczerze Patryk, wczoraj odpaliłem w sobie wilkołaka i teraz tak zdycham. Ja nie wiem, jak ty po wilkołaku wstajesz na drugi dzień i zapierdalasz robić content XD, ja bym dzień odpoczynku potrzebował po każdym wilkołaku.
No, to nie? To też nie jest takie proste. No kurwa, dzięki, ale już chyba sobie dam spokój z tym. Nie jest najgorsze to jedzenie, ale najlepsze też nie. Że tak powiem. Chyba już sobie dam spokój.
Ja na lajcie też wstaję po każdym wilkolaku XD, trzeba mieć wprawę w picie.
Trzeba po prostu ogarnąć, jak pić, żeby na drugi dzień móc wstać. Trzeba dużo wody pod koniec wypić. To wtedy jest lepiej. Ja są te mewy, ale to się nie dokarmia chyba ptaków. To nie tabliczki są, żeby nie dokarmiać ptaków. <coughs>
To po Helsinkach już powrót do Polszy, czy jakie są plany szczerze?
Tak, z Helsinek powrót do Polski trzeba zrobić. Trzeba przymusowy powrót do Polski zrobić. Przeliczyłem się z tymi Helsinkami niestety. Jeżeli chodzi o kasę. Serio, za drogo tu jest. Za drogo tu jest. Niestety musi być przymusowy powrót do Polski. Trochę szkoda, no ale też nie chcę po prostu, wiesz, łazić w kółko i ten. No i nic nie robię na tym streamie, nie? Więc... Tutaj może zjeść tego renifera, ale już stąd jadłem renifera. Zajebisty jest renifer, szczerze. Naprawdę dobra. To mi smakowało.